Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Drodzy muzułmanie, bracia i siostry w islamie, w dzisiejszej chutbie dalej rozmawiamy o znaczeniu takwy, bogobojności. Takwa, bogobojność jest cennym skarbem, a ktokolwiek ją osiągnie, znajdzie w, w niej wiele dobra i obfite pożywienie. Bogobojność jest cechą, która łączy łaski tego świata i życia pozagrobowego. Osoba, która myśli o wersetach mówiących o bogobojności, wspominaniach, wspomnianiach w Świętym Koranie, zrozumie, jak wiele łask jest udzielanych tym, którzy są bogobojni, jak wiele nagród jest obiecanych i jak wiele szczęścia osiągną. Nasz Wszechmogący Bóg mówi w Koranie: oto jest dom ostateczny. My damy go tym, którzy nie wywyższają się na ziemi, ani nie szerzą zgorszenia, a koniec jest dla bogobojnych. W wersecie słowo koniec, po arabsku aqiba, to wynik wszystkiego, co pojawia się pod koniec pracy, zarówno dobrej, jak i złej. Jest jednak najczęściej używany w dobrych uczynkach. Dla prawych ostateczny koniec oznacza, że bogobojność ostatecznie zaowocuje dobrem. Tak więc, o mój bracie muzułmaninie, o moja siostro muzułmanko, nawet jeśli to jest trudne, nawet jeśli jesteś nękany lub wyśmiewany przez ludzi, nie przejmuj się tym. Musisz bardzo bać się Allaha, być Mu oddanym i zachowywać się we właściwy sposób. Pomyśl o prorokach alejhimussalam, ponieważ byli oni obiektem wszelkiego rodzaju prześladowań, byli wyśmiewani i wyszydzani, ale wytrwali i osiągnęli dobry rezultat na tym świecie i w życiu ostatecznym. Mój bracie, powinieneś wiedzieć na pewno, że ten, kto nie jest bogobojny w swoim zachowaniu i działaniach, nawet jeśli ma czas i możliwości materialne, jego rezultat nie będzie dobry i to jest reguła Allaha Wszechmogącego w jego stworzeniu. Bogobojni ludzie nie, nie czują się przygnębieni bez względu na to, jak poważne i ciężkie są wydarzenia, które są ich udziałem. Allah Wszechmogący mówi: obok trudności jest też łatwość. Zaprawdę obok trudności jest też łatwość. W tych wersetach jest to powtórzone dwa razy i I rozumie się, że oznacza to, że istnieją dwa udogodnienia z jedną trudnością. Prorok sallallahu alaihi wasallam wyjaśnia to w swoim hadisie i mówi: żadna trudność nie pokona dwóch łatwości. Jak pięknie nasz wszechmogący Pan scharakteryzował bogobojnych ludzi. I prześcigajcie się w wyścigu po przebaczenie od waszego Pana i do ogrodu rozległego niczym niebiosa i ziemia. On jest przygotowany dla ludzi bogobojnych, dla tych, którzy rozdają w szczęściu i w niedostatku, którzy powstrzymują gniew i wybaczają ludziom. Zaprawdę Bóg kocha czyniących dobro. I dla tych, którzy popełniwszy jakiś grzeszny uczynek lub zło wobec samych siebie, gorliwie wzywają Boga i proszą Go o przebaczenie za swoje grzechy. Któż bowiem wybacza grzechy, jak nie Bóg? I nie pozostają, i nie pozostają świadomi przy tym, co uczynili. Ich nagrodą będzie przebaczenie od ich Boga i ogrody, przez które płyną strumienie. Oni będą tam przebywać na, wiecz, na wieczność. Jakże piękna to nagroda dla czyniących dobro. Zaprawdę bogobojni będą przebywać wśród ogrodów i źródeł, przyjmując to, co dał im Pan. Oni byli przedtem wśród czyniących dobro. Oni mało sypiali nocą i o świcie, pro... o świcie prosili Boga o przebaczenie. W ich majątku mieli odpowiedni udział żebrak i nędzarz. Krótko mówiąc, jeśli podsumujemy wersety, zrozumiemy, że aby być pobożnym, konieczne jest posiadanie następujących cech. Posiadanie ihsan, spanie mało w nocy, bycie obudzonym o świcie, bycie hojnym w czasach trudności i niedostatku, przezwyciężanie gniewu, bycie zdolnym do przebaczenia ludziom, proszenie Allaha o przebaczenie natychmiast, gdy popełni się jako, jakikolwiek zły uczynek, nietrwanie w grzechach, trzymanie się z dala od duchowych chorób, takich jak arogancja, zawiść, zazdrość, nienawiść i tym podobne. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.